W dzisiejszym odcinku pokażę Wam różnicę między świetlówkami T osiem i T pięć. Chcecie wymienić tradycyjne świetlówki fluorescencyjne na świetlówki L E D? Lepiej uważajcie, ponieważ wiele z nich nie działa w napięciu dwieście trzydzieści woltów. To świetlówka od trzonku T pięć. Czym różni się od świetlówki T osiem? Różnica między tymi świetlówkami to wielkość fizyczna. T osiem mają średnicę dwudziestu sześciu milimetrów, a T pięć to tylko szesnaście milimetrów. Co za tym idzie, pasują inne gniazda. T osiem pasują do gniazd o nazwie G trzynaście, a świetlówki T pięć pasują do gniazd o oznaczeniu G pięć. Wiecie, dlaczego tak trudno zbudować świetlówkę T pięć? Głównym problemem jest wielkość fizyczna tej świetlówki. Świetlówka T pięć jest znacznie mniejsza od świetlówki T osiem, a więc niemal wszystkie podzespoły do budowy świetlówki musiały ulec zminiaturyzowaniu. Głównym problemem jest zmniejszenie układu zasilania, by mieścił się w obudowie świetlówki T pięć. Dlaczego większość nie działa w napięciu dwieście trzydzieści woltów? Powodów takiej sytuacji jest kilka. Niektóre z nich wynikają z zastosowania świetlówek. Można je spotkać we wnętrzach pojazdów szynowych jako oświetlenie stanowisk pracy, jak również jako lampy biurowe. Źródła światła w tych miejscach mogą pracować w zupełnie różnych napięciach. Może się więc okazać, że po zakupie świetlówek czeka nas zakup dedykowanych zasilaczy. Świetlówki LEDING działają w napięciu dwieście trzydzieści woltów, świetnie radzą sobie również z niższym napięciem, jak i z wyższym. Czy można ją zamontować w zwykłej oprawie? Tak, wystarczy odciąć elektroniczny układ startowy świetlówek fluorescencyjnych, a zasilanie z sieci doprowadzić do gniazd świetlówkowych po jednej stronie oprawy, ponieważ świetlówki linio L E D zasilane są jednostronnie. Przedstawiony schemat to duże uproszczenie. Pamiętajmy o swoim bezpieczeństwie i modernizację zostawmy fachowcom. Czy świetlówki T pięć mogą świecić tak samo intensywnie i generować takie samo natężenie światła jak świetlówki T osiem? Do produkcji świetlówek T pięć używa się takich samych diod jak przy świetlówkach T osiem. Dlatego wydajność świetlówek T pięć obecnie wynosi sto sześćdziesiąt lumenów z wata. Przekonajmy się, czy świetlówki T pięć są w stanie wygenerować wyższe natężenie światła niż fluorescencyjne tradycyjne świetlówki. Ok, zróbmy mały test. Porównajmy natężenie światła obu świetlówek. Obie świetlówki mają ten sam wymiar, sto piętnaście centymetrów. Obydwie mają tą samą barwę, różnią się oczywiście poborem mocy. Pierwsza to świetlówka L E D i oto wynik. Widzicie poziom R A? Im wyższa wartość, tym wyższy poziom oddawania barw, czyli widzimy barwy takim, jakie są w rzeczywistości, przy świetle naturalnym. Oto wynik świetlówki fluorescencyjnej.
Po porównaniu wszystkich wyników widzimy wyraźnie, że dopiero świetlówka L E D o wydajności powyżej stu dwudziestu pięciu lumenów z wata, czyli dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt lumenów, to świetlówka, która jest równoważnym zamiennikiem tradycyjnych świetlówek. Pamiętajmy o tym, że świetlówka L E D nie potrzebuje żadnych dodatkowych układów elektronicznych, które, mm, powodują start świetlówki, w odróżnieniu od fluorescencyjnej, która potrzebuje układu startowego, by w ogóle mogła pracować. To ważna informacja, ponieważ układy te pobierają kolejne wartości energii. Okej, na dzisiaj to wszystko. Jeśli uważacie tą wiedzę za cenną, dajcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film dalej.